Przedsiębiorstwo KARYA jest profesjonalną, sprawnie zarządzaną i stabilną polską firmą. Istnieje od roku 1991. Głównymi obszarami działań przedsiębiorstwa jest szeroko rozumiana branża kolejowa oraz budownictwo. Oferta przedsiębiorstwa dla kolei jest bardzo szeroka i ściśle ukierunkowana na promowanie nowoczesnych technologii. KARYA zapewnia dostawę profesjonalnego sprzętu i materiałów niezbędnych do regeneracji nawierzchni kolejowej. Wykonuje kompleksowe usługi regeneracji nawierzchni kolejowej, wspomaga przeładunki oraz spedycję masy towarowej na kierunku wschodnim. Wykonuje duże prace projektowe i wykonawcze przejazdów kolejowych dla PKP. Koordynuje i wykonuje remonty obiektów PKP. Pierwszym nowatorskim produktem firmy KARYA była spirala MK, służąca do regeneracji przytwierdzenia szyny do podkładu. Użycie spirali nie wymaga demontażu podkładki i pozwala na ponowne wykorzystanie wkrętu. Zastosowanie tego typu rozwiązania znacznie skraca czas remontu, obniża również znacząco jego koszt. Spirale typu MK stosuje się do podkładów drewnianych oraz podkładów betonowych z dyblem drewnianym. Do każdego rodzaju podkładu i wkrętu stosuje się odpowiedni typ spirali. Przedsiębiorstwo KARYA jest właścicielem praw patentowych spirali MK. Silną pozycją w ofercie jest również regeneracja nawierzchni szyn kolejowych metodą napawania. W tym zakresie KARYA wykorzystuje urządzenia oraz technologie firmy ESAB, lidera na rynku spawalniczym. Proces uzupełniania i odbudowy ubytków objęty jest ścisłym reżimem technologicznym. Prócz zaawansowanych rozwiązań sprzętowych wymagane są tu również wysokie kwalifikacje kadry technicznej. Pracownicy przedsiębiorstwa KARYA zostali wyszkoleni pod okiem najlepszych specjalistów szwedzkich. Uzyskali wszystkie niezbędne certyfikaty i uprawnienia. Posiadają również wieloletnią praktykę. Wykonywali prace remontowe na kolejach polskich, białoruskich oraz ukraińskich. Technologię napawania z powodzeniem wykorzystuje się do regeneracji nawierzchni szyn tramwajowych, szyn metra oraz odbudowy elementów stalowych w przemyśle ciężkim. Właściwe uzupełnienie ubytków elementów stalowych to tylko część procesu regeneracji nawierzchni. Kolejnym niezbędnym etapem przywracającym pierwotne wymiary elementu jest szlifowanie. Stosuje się tu szlifierki jedno- i dwutokowe. Dokładność obróbki w tym procesie to 0,1 mm. Możliwe jest stosowanie napędu elektrycznego, jak również spalinowego. Dostosowanie do torów tramwajowych sprowadza się jedynie do wymiany rolek tocznych. Obecnie wszystkie prezentowane urządzenia produkowane są całkowicie z polskich komponentów w przedsiębiorstwie KARYA. Eksportowane są do takich krajów jak Białoruś, Ukraina, Chiny czy Szwecja. Jest to w pełni autorska myśl techniczna.
Absolutnym hitem w ofercie jest zautomatyzowane urządzenie do koszenia. Wyjątkowe połączenie uniwersalnej, wysokowydajnej kosiarki na platformie ciągnika zapewnia niespotykaną do tej pory wygodę i skuteczność. Maszyna może być transportowana na miejsce prac drogą kołową. Na torach urządzenie zmienia napęd na rolkowy i jest natychmiast gotowe do pracy. Wysięgnik o dużym stopniu swobody oraz zastosowanie wysokiej mocy głowicy koszącej zapewniają szybkie i sprawne wykonanie prac porządkowych. Duże krzewy oraz drzewa do 15 cm średnicy nie stanowią tu żadnego problemu. Przycinane są nisko i równo. Dbałość o wprowadzenie nowoczesnych rozwiązań do kolejnictwa KARYA realizuje również w technologii wstawek hamulcowych. Obecne trendy światowe zmierzają do zmiany nieekologicznych wstawek żeliwnych na wstawki kompozytowe. Brak zawartości azbestu, brak iskrzenia, znacznie obniżony poziom hałasu, wielokrotnie dłuższa żywotność to podstawowe i jakże ważne zalety tej technologii. Nowoczesnym rozwiązaniem technologicznym stosowanym przez firmę KARYA jest również gumowa zabudowa przejazdów torowych. Łatwość montażu i demontażu, wysoki komfort przejazdu i estetyka tego rozwiązania wydają się wskazywać również na powszechne stosowanie podobnych rozwiązań w przyszłości. Technologie stosowane przy remontach pokryć dachowych są na tyle nowoczesne, że standardowo na wykonanie prac przedsiębiorstwo udziela 10-letniej gwarancji. KARYA remontowała hale przemysłowe na terenie zakładu PZL WSK w Świdniku, hale na terenie zakładu PZL Mielec. Doskonałym przykładem jakości w tym względzie jest budynek firmy TZ Gaz w Lublinie, biurowiec klasy A. Wysoki profesjonalny poziom oferty przedsiębiorstwa KARYA potwierdzają certyfikaty międzynarodowej korporacji ESAB, europejski certyfikat ISO 9001:2000, jak również polskie wydane przez Urząd Techniki Kolejowej i DBT. Najważniejszą rekomendacją dla firmy KARYA jest jednak dobra opinia jej klientów, dzięki której może ona stale rozszerzać rynek zbytu, jak i krąg współpracujących z nią podmiotów. Podstawą istnienia przedsiębiorstwa jest wysoka jakość oferowanych technologii i usług. W siedzibie firmy każdy, nawet drobny klient może liczyć na sprawną i kompetentną obsługę. KARYA szanuje również czas swoich klientów. Stale powiększana baza transportowa, kołowa i kolejowa pozwala na dotrzymanie terminów dostawy i należyte realizowanie zobowiązań. KARYA to również inicjatywy niekonwencjonalne. Na szczególną uwagę zasługuje w tym względzie pomysł stworzenia pociągu ratunkowego. Firma posiada 5 drezyn kolejowych WM15, na bazie których będą instalowane niezbędne urządzenia. To pierwsza i jedyna jak dotąd tego typu inwestycja realizowana przez prywatną firmę. KARYA to firma, z którą warto współpracować. Nasi klienci są zawsze zadowoleni.